Dzień dobry, mamy wymarzony pług, który przyszedł po tygodniu. Jest to, ja już mam już rozpakowane tutaj już papiery, żeby nie przedłużać wam filmu. Taki, nie wiem, 2-3 minutowy. Jest to od firmy Imet. Tu mamy Made China. Nie wiem, by fajnie było to rozkleić, nie? Tylko tak jedną ręką. Coś idzie. Dobra. Dobra, jednak nie pójdzie. Ja już to rozpakuję i wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Jest to taki pług. Jest on, może się wydawać mały, no mały, ale jak on tutaj jest, on jest duży, to jest moja ręka. On jest taki, nie? No. Mamy tu rączkę i to dobrze pójdzie, bo on będzie tak robił, nie? Nie, że tak, tylko tak do ziemi. No i tak będziemy robić. Może gdzieś później przetestujemy. Jutro może, dzisiaj może nawet. Więc no. Mamy w ogóle niecałe 2 minuty. Kupiłem go za 35 zł był. Jeszcze dyszka tam dostawa. Mamy tak na śrubę, żeby przykręcić. Nie łapie chyba ostrość. O, teraz. Tu mamy taką. Jest to w dwóch miejscach zespawane. Tu. I tutaj. O, dobrze. To do zobaczenia niebawem w nowych odcinkach. Nara.